Kolumbowie, rocznik 21, byliby dziś stulatkami. Poprosiłem zatem tych, którzy 100 kilometrów od Warszawy i 100 lat później także wkraczają w dorosłość, o to, żeby przeczytali wiersz jednego z najsławniejszych spośród nich, Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, i powiedzieli coś od siebie, coś osobistego. Tak powstał cykl KKB na PW 1 na 1. Jeden wiersz Krzysztofa Kamila Baczyńskiego na jeden dzień Powstania Warszawskiego.
Wszyscy dobrze wiemy, że teraźniejsze harcerstwo, a te harcerstwo w czasach wojny i ogólnie w czasach, kiedy jeszcze istniała Armia Krajowa, się trochę różni. Troszkę diametralnie. I jako że Krzysztof Kamil Baczyński był podharcmistrzem Szarych Szeregów, to można powiedzieć, że to jest już wielkie wyróżnienie moim zdaniem. Czy by się odnalazł w harcerstwie z naszych czasów? Moim zdaniem tak. Pomimo że wtedy polegało to na innych zasadach niż obecnie, to nadal jesteśmy jedną wielką wspólnotą, jedną wielką rodziną i każdy harcerz i każda harcerka jest naszym bratem i siostrą. Szczerze powiedziałabym, że nawet bardzo by się odnalazł, właśnie pomimo tego, że tamto harcerstwo polegało na innych zasadach. Każdy jest mile widziany, nieważne czy to jest harcerstwo z 2021 roku, czy harcerstwo z dawnych lat.
Chłopak, mężczyzna, był naprawdę ambitnym człowiekiem i to, że w tamtych czasach został podharcmistrzem, to jest już wielki wyczyn. A tutaj byłby jeszcze większy. Wiersz jest we mnie zły, obcy, zły i nienawistny i pali moje nocy gorejącym ogniem. Idzie przeze mnie tłumny, rozkrzyczany sobą jak pochód ulicami niosący pochodnie. Wiersz jest zły, nienawistny. Chce rozerwać formę, jak to ciężko zakuwać wolnego w kajdany. Chociaż wydrę go z głębi palącego wnętrza. Nigdy całkiem nie będę jego władczym panem. Z krzykiem szarpie się, męczy, a strzeli wołaniem. Potem stanie się obcy, przyjaciel niedoszły. Stanie w progu zamarzłym, płonący, stworzony i pójdzie w mróz wieczorów tam, gdzie inne poszły.